Siema, siema. Tu, co my tu mamy? Lampkę. Kiedyś wam pokażę, jak ona świeci. To jest moja latarka, lampka na rower, wodoszczelna, tysiąc lumenów. Kiedyś wyjdziemy sobie na dwór, poświecimy na jakimś tam filmiku. Tu mamy do niej mocowanie do kierownicy. Tą gumką montujemy na kierownicę. O, taką drabinkę mamy. Później lampkę sobie wkładamy. A tu musimy troszeczkę rozkręcimy pokrętłem. O, wkładamy sobie tu i zaciskamy ją tym pokrętłem. Taką mam latarkę na kierownicę. Tylnia lampka. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Też sobie montujemy na, na sztycy na przykład od siodełka. Ona ma chyba sześćdziesiąt lumenów i podobno ją widać z kilometra. Ta jest akurat ładowana pod U S B. A tu mamy ogniwka i ładowarkę. Ta moja latarka przednia jest zasilana na takie ogniwa, jak w bateriach laptopowych. O, do ładowarki wchodzą dwie baterie. Także cześć, trzymamy się, subskrybujemy mój kanał i do zobaczenia w moich kolejnych filmikach. Mówmy znajomym o moich filmach i tak dalej. Pozdrawiam, subskrybujemy, dajemy łapkę. Cześć, trzymajcie się, hej!